Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałem odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy ta osoba mnie kocha? Mocne słowa. I piękne słowa. Karty przełożyłam i wylosuję karty. Pierwsza karta to jest sedno. Koło fortuny. Co wychodzi naprzeciw? Wisielec. Wynik, odpowiedź, rada. Rydwan. Dołożę kartę. 10 kielichów. Dołożę kartę. 6 kielichów. Na spodzie talii jest as kielichów i to może być tło czytania. Sedno, koło fortuny. Szczęście, wzajemne zrozumienie, pokrewna dusza. To jest przeznaczenie na stworzenie związku, na stworzenie rodziny. To jest wielkie szczęście, że tę osobę spotkaliśmy. Mogliśmy tę osobę poznać poprzez przypadek. Ta osoba odwróciła naszą złą passę. Koło fortuny to jest miłość, która jest przeznaczona. Pojawił się nowy etap w naszym życiu. Wcześniej mogły być duże problemy. Tutaj jest gwałtowna zmiana kierunku. Gwałtowna zmiana kierunku naszego życia. Totalny przewrót. I nikt się tego nie spodziewał. Wcześniej nie mieliśmy powodzenia w miłości. Mogły pojawić się straty finansowe czy niewłaściwe decyzje. Mogliśmy być zablokowani na miłość, ponieważ w środku mieliśmy lęk i czuliśmy lęk. Nie byliśmy gotowi na związek, nie byliśmy gotowi na miłość. Teraz życiowa moneta odwróciła się na naszą korzyść. Co wychodzi naprzeciw? Wisielec. To są blokady, które nas zatrzymały. Są powodem zatrzymania. To jest lęk, depresja. Nie widzieliśmy wszystkiego. Kierowaliśmy się uczuciem, a zabrakło nam takiego zdrowego rozsądku. A to musi iść w parze, żeby związek powstał i trwał. Tutaj były duże wyrzeczenia, poświęcenie się dla strony przeciwnej. I to był nasz kardynalny błąd. I nie stworzyliśmy związku. Tutaj też jest Utrzymanie i analizowanie sytuacji. A tak naprawdę to jest brak gotowości. Należy zmienić punkt widzenia, a wtedy pojawi się możliwość zobaczenia wszystkiego w nowym świetle. Tutaj coś nie doceniliśmy. Wynik, odpowiedź, rada, rydwan, 10 kielichów i 6 kielichów. Pytanie jest, czy ta osoba mnie kocha? To odpowiadam, że tak. Pojawi się większe zaangażowanie. To jest poradzenie sobie z przeciwnościami. Para wzajemnie jest sobą zainteresowana. Ważna jest lub będzie podróż. Sprawy idą w dobrym kierunku. Tutaj jest zabieganie o partnerkę, o kobietę. Mężczyzna powinien włożyć dużą energię i dużą determinację, aby zdobyć kobietę. Każdy człowiek jest kowalem swojego losu i ponosi całkowitą odpowiedzialność za swoje zawirowania życiowe i również za swoje sukcesy. Tutaj jest duża świadomość, otwarcie oczu. Należy uporządkować swoje emocje. Pojawi się ważna rozmowa lub zaskakująca wiadomość. Pojawi się właściwy partner. Jeżeli dwie strony będą pracować nad relacją, pracować nad sobą i nie będą bujać w obłokach, to tutaj jest szansa na stworzenie naprawdę fajnego związku. I ta miłość będzie odwzajemniona. Będzie wzajemne wsparcie. Para osiągnie wspólny cel. Zaspokoi swoje potrzeby. Ciekawe, jakie potrzeby? Przed nami jest przeprowadzka na terytorium partnera. Koniec samotności. Powstanie poważny związek. Pojawi się zrozumienie, wybaczenie. Poczujemy się bardziej uduchowieni, szczęśliwi. Będziemy chodzić z uśmiechem na ustach. Będziemy uśmiechać się sami do siebie, a właściwie do swoich myśli. Tutaj pojawiła się nauka poprzez głębokie zrozumienie. Dostaliśmy życiową lekcję. Ta relacja nauczy, czy nauczyła nas pokory i cierpliwości. To jest jedność z osobą, która cię kocha.
I tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia i miłości. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.